Miłości moc, miłości moc, miłości moc. I moim głosem teraz przemawia ku Tobie natura. Jeżeli pragniesz, by natura zadziałała ku Tobie, by wszystko we wszechświecie sprzyjało Tobie, najpierw wykonaj dokładnie taki gest. To Ty daj coś naturze. To Ty pokaż, że jesteś w stanie pracować dla natury, dbać o harmonię w naturze, pomagać, żeby działo się dobrze dla roślin, dla zwierząt, dla wszystkiego, co współistnieje i koegzystuje. Jeżeli masz coś ważnego do zrobienia, zasadź o tym drzewo, zaopiekuj się rośliną i nadaj waszej relacji imię tej sytuacji, tego, co właśnie tym manifestujesz. Możesz to napisać na doniczce. Tak jak podpisuje się buty, by zadecydować, o czym są kroki, by każdy z nich zadedykować we właściwym kierunku. Czy to są kroki o sukcesie, czy też dochodzisz do miłości, czy to jest pełne zdrowie, czy może całkowite zwycięstwo. Jeżeli masz to napisane na butach, to z całą pewnością waży się to więcej niż kroki na zegarku, który ci je liczy. Jest to dla Ciebie jasny znak, że dokonujesz przesunięcia, aktywnego przesunięcia właśnie w tym kierunku. Jeśli chodzi o pracę z naturą, oczywiście we właściwej dacie, nie w zimie. Polecam późną wiosnę, lato i nawet wczesną jesień. Możesz zakupić w sklepie zoologicznym świerszcze i swoją ulubioną liczbę tych świerszczy, bądź taką, którą wybierzesz dla sprawy, wypuścić w naturze, dać im wolność, pozwolić, żeby ich muzyka była o tym, na co Ty dedykujesz energię. To samo możesz zrobić właściwie z każdym zwierzęciem, ale uwaga, pamiętaj, by zachować się rozsądnie i wybierać tylko i wyłącznie takie zwierzęta, które mogą przetrwać w naturze i nie dokonają żadnej biologicznej szkody, tudzież inwazji. Dodatkowo lepiej człowiekowi w tych czasach oczywiście pracować z roślinami. Zadbajcie o to, by już teraz mieć lampy do roślin, może się to przydać w późniejszym terminie. Zadbajcie, by stworzyć nawet w swoich domach takie roślinne kąciki. Niech wasze własne zioła, wasze własne kwiaty produkują wam tlen. Możecie hodować lilie i róże w domu, możecie hodować wszystko, co jest waszym ulubionym kwiatem. I każdy z kwiatów może rosnąć o czymś. I uwaga, tutaj małym druczkiem, ale bardzo potrzebne. Jeżeli jakaś intencjonalna sadzonka, no niestety nie przeżyje Waszej opieki, nie przejmujcie się. To jest jedno nasiono z gatunku. Wy albo możecie zmienić to, co siejecie bądź sadzicie, albo dowiedzieć się, dlaczego Wam nie wyszło, dokonać takiego, no powiedzmy, że właściwie podatku wiedzy na ten temat, chociaż to zawsze zysk dla człowieka, gdy się czegoś dowie. No i następnym razem zadbać, by ta kolejna sadzonka już przetrwała. Możesz też oczywiście zamiast pracować z nasionkiem, pracować już z gotową, kupioną rośliną. Ale pamiętaj, że gdy na przykład pracujesz z pszczołami, to pracuje dla Ciebie całe społeczeństwo. Pracuje dla Ciebie cała połączona, zaangażowana we wspólne linie życia i sytuację sieć właściwie można powiedzieć energii, światła, ruchu, wszystkiego, co współistnieje. Gdy pracujesz z pszczołami, dajesz im dom, dajesz im pożywienie, zasilasz ich energią miasto. Pamiętaj, wszystko jest wibracją. Wibracja pszczelej pracy i to, co jest efektem tej pracy, miód. Substancja, która w alchemii, która w magii zawsze oznacza dobro. Gdy jakieś zło zostało dokonane, a z tego powodu uszczerbek na zdrowiu, bądź też jakiegoś rodzaju minus energetyczny, wówczas od zawsze leczono to miodem, złotym bądź żółtym kolorem, wszystkimi odcieniami dobra, patrzeniem na słońce, no i oczywiście takimi frekwencjami. Pamiętajcie, frekwencja w magii, w alchemii to nie jest to, czy było dużo osób w klasie, czy też nie, <laughs> czy wszyscy wagarowali. To innymi słowy częstotliwość. I jeśli chodzi o nasze współpracę z naturą, gdy dajecie dom naturze zorganizowanej, pozwalacie, by jakieś zwierzęta mieszkały na waszym terenie, zapewniacie im pomoc, albo też dajecie jakieś dotacje na tam, gdzie te zwierzęta żyją, by mogły się utrzymać, by mogły otrzymywać pożywienie. Tak wówczas cały ten gatunek, wszędzie tam, gdzie jest, zawsze do Was mrugnie swoją mocą. Zawsze będzie Waszym sojusznikiem, w naturalny sposób stanie po Waszej stronie. Jesteście też wówczas tymi, którzy dokonaliście dobra ku naturze. We wzajemnej naturze wszechświata możecie spodziewać się, że po prostu otrzymacie dobro jako substancję zwrotną. I teraz oczywiście nie powiem Wam kiedy, ale powiem Wam jak.
Otrzymacie to dobro, gdy zawołacie o nie w momencie potrzeby. Bądźcie pewni, że natura jest po Waszej stronie. Jeżeli natomiast układacie się z mrówkami, mrówki są Waszym żywiołem spójnym, żywiołem zwierzęcym współpracy z naturą, tak wówczas praca zbiorowa, praca, która wymaga kontaktu i komunikacji wielu osób, praca komunikacyjna zawsze służy Wam, przesuwa Wasze rzeczy do przodu i tak jak w naturze, w domach tych mrówek i w ich rzeczywistości, tak również w Waszych korporacjach i wśród Waszych współpracowników możecie oczekiwać na pokój ekosystemu. Oczywiście uśmiecham się do wszystkich właścicieli akwariów. Jeżeli jesteście jednocześnie alchemikami i miłośnikami ichtiologii, to wiadomo, o co chodzi. Tworzycie własne światy, być może nawet te ryby mają imiona Waszych pracowników i na przykład szefów w spółce. No, pamiętajcie, że natura jest dla człowieka nie do zabawy, ale jest dla człowieka do współkształtowania świata. To żywa tkanka życia, która, tak jak my ją potraktujemy, tak potraktuje nas. I nieważne, czy ty będziesz miły dla ryb, a niedobry dla psów, czy odwrotnie. Jeżeli gatunki zwierzęce zapamiętają ciebie w jakiejś kontrze, w jakiejś walce, no to możesz sobie na przykład niestety u całego gatunku bądź u wszystkich zwierząt no, sytuację powiedzmy skomplikować. Pamiętajcie, zawsze można to poprawić. Okażcie dobro wszystkim zwierzętom. Jeżeli przybłąka się do Was jakieś zwierzątko, zadbajcie o to, by było bezpieczne w Waszym domostwie. Jeżeli da się zaciągnąć do weterynarza dla zabezpieczenia, oczywiście polecam to zrobić. Takie powiedzmy podstawy bezpieczeństwa należy zachować oczywiście. Pamiętajcie o tym, że to Wy macie być bezpieczni dla zwierzęcia i zwierzę dla Was też. Jeśli chodzi o rośliny, to samo. Zwróćcie uwagę, jak reagujecie na własne ogrody. Osoby bywają uczulone na seler, bywają uczulone na czarną olchę. Zwracajcie uwagę na to, że coś jest dla Was, a coś zupełnie nie. Czytajcie to, bo to jest język, w którym natura wszechświata mówi Wam, czego potrzebujecie i co chce Wam dać, a czego powinniście unikać. Ja polecam Wam, żebyście zauważyli, że gdy dacie wolność jakiejś istocie, to też otrzymujecie wolność od wszelkich blokad, od wszelkiego rodzaju limitów, czy też nawet wrogów na Waszej ścieżce dojścia do czegoś. Dajecie prezent od losu, którego nikt się nawet nie spodziewał. Więc uśmiecham się do Was, pamiętajcie o tym, by wszystko oczywiście w założeniach rozsądku, no i z najlepszym wydarzeniem ostatecznym dla natury i dla Was. Jeżeli siejecie o czymś kwiaty, możecie wcześniej zapoznać ze swoją śliną pestki bądź też nasiona tych kwiatów. Możecie połączyć swoje DNA z tym, co dajecie do ziemi. Możecie spersonalizować to, o czym ta natura będzie faktycznie rosła. Jesteście wówczas w pozycji twórcy. To Wy decydujecie, że to nasionko na przykład hiszpańskiej szałwi, wiecie co to jest, każdy wie, wyląduje nie na chodniku czy nie w deserze, a na przykład w ziemi. Przypominam, kwitnie w sposób piękny. I teraz życzę Wam, żebyście odnaleźli swoje własne metody pracy z tym prawem i żebyście mogli dzięki temu osiągać zamierzone efekty zgodne z naturą, zgodne z najwyższym źródłem, no i oczywiście zgodne z tym, co macie w sercu, co jest dla Was najważniejsze i co chcecie sobą wpisać i stworzyć we wszechświecie. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. I oczywiście abracadabra.